Nawet chodziłem w kapeluszu i wszyscy się dziwili tym w kapeluszu, bo to wszyscy słyszeli, widzą, że ktoś w kapeluszu to jest znaczna postać. W okularach wchodziłem wszędzie, nigdy nie mówiłem dzień dobry, jak się z kimś spotykałem, to w jakimś lokalu i właśnie w sposób bardzo zakonspirowany, lub na przykład na klatce schodowej, na cmentarzu. No, nie byłem z tej hazardowej afery. Z różnymi ludźmi, nawet tak samo potem niektórzy tam wyjechali do Ameryki, nawet tam do mnie kiedyś dzwonili, no bo współpracowałem z różnymi prawicowymi gazetami, a na początku przez jakieś 10-15 lat pisałem różne artykuły w Kurierze, nie wiem, czy Państwo czytali różne takie historyczne rzeczy na temat w ogóle Dmowskiego, Piłsudskiego, bo cenię również Dmowskiego. Chociaż w zasadzie mówiąc zakochany w Piłsudskim jestem, ale uważam, że Dmowski to jest wielki Polak, dlatego że w tej chwili nam jest potrzebny naród, dla tego narodu, to nic nie ma. Jak jeszcze mamy czas? Co? No, mam czas, tak? No więc jeszcze tutaj nawracam właśnie do tej tutaj szczecińskiej konspiracji. No to jest IPN, jest mnóstwo różnych bohaterów. Milczanowski na przykład, mój kumpel, gdy on siedział w tym więzieniu, to pan Waldek przysłał mu co miesiąc książkę, zresztą ja spotkałem go tutaj niedawno, dzisiaj tam w Bydgoszczy czy tam gdzieś. Lewą ręką się podpisywałem tam kochany Andrzeju, dla ciebie, Dagmara. Dagmara to imię mojej córki, którą kocham. Nie? Dostał ode mnie ten Milczanowski. No, chodzi o to, że potem się dziwiłem, że został tym głównym szeryfem, dlatego że pan został tutaj w Ministerstwie Spraw przy Wewnętrznych, tak samo Zimowski tutaj też, nie? Też tutaj został wielkim, potem był wielkim przyjacielem Michnika. Tego Michnika kiedyś myśmy cenili, a w tej chwili uważam, ten Michnik robi najgorszą robotę, jaką można zrobić, dlatego że w tej chwili oni są milionerami. Ta Gazeta Wyborcza, no to przecież jak ją się czyta, ja ją czytam codziennie, tak samo jak kiedyś studiowałem Lenina, studiowałem w ogóle marksizm i studiowałem Stalina, się czytało, po to, żeby się dowiedzieć, w jaki sposób się robi rewolucję, czy jak to się stało, że 30 tysięcy bolszewików mogli ogarnąć całą Rosję wtedy. I tak samo tutaj w tej chwili ta Gazeta Wyborcza, która składa się z różnych elementów, tam są niektóre artykuły bardzo okej, ale tam to widać, w jaki sposób jest ta manipulacja. Potem te wszystkie mądre niby słowa i uczone w stosunku na przykład do klimatu polskiego, do polskiego narodu, do historii polskiej. To gdzie wiesz, to wszystko takie jest, że wszyscy tam jadą, nienawidzą tego Kaczyńskiego w taki czy w inny sposób. Ja nie jestem w żadnej partii. Chociaż te centrum tutaj kiedyś zakładałem, byłem nawet założycielem. Tak samo jak tutaj był ten, jak to się to nazywało na początku, tutaj taka specjalna formacja, która tutaj była, zakładałem, byłem założycielem i ci, co potem do tego okrągłego stołu. Ale wtedy się zorientowałem nagle od tego 90 roku, że to wszystko zupełnie w inną stronę. I pisałem taki artykuł, kiedyś może zrobimy specjalnie taką historię, jak to wyglądało te 22 lata tutaj w Polsce. Jak wyglądał Szczecin.
Jak napisałem taką rzecz o upadek Szczecina, bo tutaj chcieliśmy, żeby ci rzemieślnicy polscy, bo tu było dużo rzemiosło, żeby oni na przykład wykupili i remontowali te właśnie te kwartały norweskie, nie? I założyłem wtedy, byłem, ja napisałem statut, to właśnie te szczecińskie, to się nazywa Towarzystwo Społeczno-Gospodarcze Secesja. Ci rzemieślnicy byli wtedy silni, mieliśmy forsę i chcieliśmy robić. Ja nie miałem, ale oni mieli i chcieliśmy właśnie remontować te kwartały. Nie pozwolono nam, wolili Gudersena, przypuśćmy akurat Norwega, który z Bergen, który miał tyle pieniędzy, że może sobie kupował willę, a nie mógł prowadzić. Także tam były przekręty. Oni szalenie chcieli, przypuśćmy akurat właśnie nie chcieli tego zrobić. Ja chciałem zrobić tą klasę średnią rzemieślników tej ich nie ma. A ci rzemieślnicy są potrzebni, wymierają, Niemcy potrzebują teraz rzemieślników, nawet są gotowi uczyć Polaków w szkołach zawodowych i to jest uwłaczające moim zdaniem. No i po cholerę ja tam byśmy walczyli w tych lasach, chociaż ja, mówiąc szczerze, tak samo traktowałem tą partyzantkę jako pewną wielką przygodę i jakąś pewną miłość, ale przypuśćmy jednocześnie to była jakaś pewna przygoda, dlatego że wtedy, kiedy czułeś tą rzecz, to się nie dałeś zejść. Miałem kumpli, który ni stąd, ni zowąd, przypuśćmy akurat myślał o tej śmierci i ginął. Taki szary mój kumpel przy mnie, taki pancer. Jeszcze go prosiłem, żeby podał, bo miałem jakieś takie w karabinie, miałem amunicję mokrą, tam strzelałem, strzelałem, nie mogłem. I strzelił tu Niemcy już byłem tam tutaj parę metrów, tutaj przyszedł do niego i podał mi naboje, wie pan, patrzę, że jest zabity. No i akurat jeden z tych pocisków strzelił, ten Niemiec, strzeliłem w ładownicę. Pod Gródkiem, takie było miasteczko, wieś taka, właśnie w domu w Kieleckim, gdzie tam byłem. No więc tutaj mam wrażenie, że powinniśmy się kiedyś spotkać, powinniśmy porozmawiać o Szczecinie. Napisałem taką rzecz o upadek Szczecina, o tym, jak tutaj Polacy chcieli jednak odbudowywać ten Szczecin, nie pozwolono. Chodzi o to, żebyśmy zrobili zupełnie inne samorządy, żeby te samorządy składały się z ludzi, którzy myślą nie o pieniądzach swoich czy jakiejś władzy, tylko o ludzkie potrzeby, które są bardzo wielkie. Ludzie żyją coraz gorzej, no bo tak się składa, że bezpłatnie udzielam porad prawnych, jestem tym prawnikiem, jestem radcą prawnym, kończyłem Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej, nie piszę życiorys, kim jestem, tylko byłem wcześniej śmiertelnie młody, nie przyjęli mnie tu, to pojechałem tam i studiowałem, tak samo jak studiowałem filologię angielską na KUL-u, Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. No i byłem w Anglii, jak wiecie, ja tak skaczę, wiesz, Może was to interesuje. No chodzi o to, że ja szedłem do tego Andersa. Tu byłem pogoniony przez UB. Była tam taka zasadzka na nas, mój kumpel tam wpadł, dostał karę śmierci. I mnie się udało wyrwać tylko dzięki temu, że właśnie się patrzę. Teraz mam taki zmysł, gdy idę nawet ulicą, bo właściwie może być przeznaczenie i człowiek musi umieć uniknąć, jak idziesz drogą, to możesz się patrzeć, jak jest samochód, nie samochód, czy ewentualnie jakiś kamień ci nie spadnie z gór na głowę, idąc bezpiecznie gdzieś tam pod jakimiś dachami. No, także <clears throat> tutaj chciałbym właśnie tutaj pokazać wam te moje artykuły, gdzie pisałem właśnie przez te 22 lata na temat tego Szczecina między innymi i tak samo tej Polski, bo mówiąc szczerze, nie jestem zwolennikiem Unii Europejskiej. Uważam, zresztą czytałem te wszystkie rzeczy, przestudiowałem tak samo traktat lizboński, mam go w domu. Studiowałem tak samo konstytucję niemiecką, ją mam w domu, mogę pokazać, co ci Niemcy tam wymyślają w swojej konstytucji, jak mają urządzone te swoje państwo federacyjne. To jest mądry naród, ci Niemcy są twardzi, zdyscyplinowani, to jest Herrenvolk. Mają tam wszystkie fabryki, a my nie mamy nic. I moim zdaniem wpadliśmy w te strukturalne bezrobocie i dotąd, dopóki, przypuśćmy, nie będzie inwestycji, a te inwestycje zależą od Brukseli, w gruncie rzeczy, bo pozamykano nam tak samo cukrownię, przypuśćmy, i ten cukier w tej chwili jest drogi, taki w Niemczech jest tańszy w Portugalii, która się ledwo trzyma, jest znacznie tańszy, żeby ocalić to miasto. A potem, żeby go ocalić to miasto, to muszą być dobrzy ci radni. Oni muszą umieć współżyć z ludźmi, wysłuchiwać ich. Oczywiście wszystkiego nie można spełnić, ale żeby każdy wiedział, że jak przychodzi do urzędu miasta, to jest obsługiwany, jest kimś, jest prawdziwym tym obywatelem. Także myśmy się bili przecież tak samo Solidarność o samorządność, bo to miała być Rzeczypospolita samorządna, te inne państwo, inny naród, społeczeństwo, godność pracy, to wszyscy byli szczęśliwi, tam bili się za ręce. Fantastyczne historie, a okazało się, że jesteśmy zdradzeni w sposób podły, w istocie rzeczy przez jakąś górę, bo między innymi kiedyś kochałem tego Wałęsę, a mówiąc szczerze, ja potem zauważyłem, że on jest zupełnie kimś innym, niż nam się tutaj wydawało. Oczywiście być może żyliśmy w jakimś świecie fantazji, ale rozmawiam tutaj z różnymi, przypuśćmy, robotnikami, tak samo stoczniowcami, likwidowanie stoczni, to są jeszcze Police. Te Police jak padną, to tu w gruncie rzeczy nie będzie nic. Tylko będziemy dostawać, przypuśćmy, ewentualnie jakąś taką pomoc, powiedzmy, solidarnościową, czy jakąś spójności z Brukseli, sami płacąc wysokie stawki i pomału się gdzieś tutaj dryfujemy i donikąd, bo w gruncie rzeczy w tej Polsce w tej chwili jest szatański podział. Wszakże tu niektórzy twierdzą, że niby to nie ma podziału, ale on jest. Są kapitalnie bogaci ludzie, którzy wzbogacili się tylko przez to, na tej prywatyzacji, rozkupywaniu tych rzeczy i za grosze oni się śmieją, że to jest nieprawda i tak dalej, ale to jest prawda.
I oni porobili te fortuny i z reguły to są beneficjantami, to była klasa PZPR-owska, to są ci wszyscy bonzowie, różne Millery, etc., etc. Oni, którzy potem tutaj rządzili, tak samo. I widać przecież wyraźnie te zróżnicowanie i coraz więcej biednych, bo w tej chwili według statystyki, właśnie przeczytane w Gazecie Wyborczej, jest 2 miliony ludzi, którzy w ogóle są absolutnie w dno. I jeszcze potem cała masa żyje tak samo w tej chwili w Szczecinie. Ludzie ustawiają się w kolejce, nawet to pisała Gazeta Wyborcza, nie ja, tylko tego nie sprawdziłem, bo przychodzą do mnie różni ludzie po ten zasiłki, mimo to, że pracują i jest im ciężko. A Polacy to są tacy ludzie, że są skądinąd dumni i nie mówią o swoim biedzie. No bo jeśli się Polaków pytają, no to oni są szczęśliwi. Okazuje się, że jak był jakiś wielki ranking, no to Polacy oświadczyli, są najszczęśliwszym narodem w Europie. Bo Polak jest dumny, nie chce się przyznać, że nic nie ma, zawsze jest dostatek, prawda, ja. Mimo to, że nie ma nic. I potem są te tragedie, po prostu narkotyki. No więc te narkotyki, które tu są tutaj uprawiane przez tych młodych chłopaków, znam ich niektórych. No, niektórzy nawet przychodzi do mnie po jakieś porady prawne, jak to zrobić, żeby można było wyjść z tego impasu właśnie prawnego, który on ma. Używają te narkotyki, są chorzy w tej chwili, narzekają na to, na tamto i nie mają pracy, dlatego że w tej chwili na przykład 60%, Gazeta Wyborcza podała parę dni temu, studentów w tej chwili obecnych marzy o tym, żeby wyjechać z tego kraju, bo tutaj nie widzą żadnych perspektyw. Gazeta Wyborcza napisała o tych młodych Polakach, którzy są wykształceni. Jest 24% wśród tych młodych do 24 roku życia i po tych studiach mają kilka nawet fakultetów, znają kilka języków i nie mają pracy. No, Niemcy tam potrzebują ich do śrubek, to jest proste. On musi tam pracować. Tak samo na przykład Anglia, Wielka Brytania, w której byłem tam, bo myślałem, że będzie trzecia wojna światowa, ale oczywiście nie było, więc przyjechałem tutaj z powrotem do tego kraju. Jestem z tego powodu szczęśliwy. Tam zostało kilku moich znajomych, z którymi nie koresponduję, prawda, w tej Anglii, ale mówimy o tych naszych Polakach, więc oni nie mają żadnych perspektyw. W tej chwili się to wszystko otworzy, gdzieś tam pójdą szukać pracy, nie ma, nie ma pieniędzy. I jest głód w domu, stąd się rodzą te wszystkie różne rzeczy, że wśród na przykład tej młodzieży już na przykład od 9, od 8 roku życia do 13 jest mnóstwo różnych kradzieży, są notowani, jest źle, źle jest w tym kraju i musimy to odmienić. A żeby odmienić, to musimy mieć ducha, musimy mieć hart, wiedzieć, kim jesteśmy. A więc musimy oprócz tego patrzenia się w telewizor, czy ulegania przypuśćmy głosowi syreniemu, przypuśćmy Michnika w tej Gazecie Wyborczej, czy tak samo w tych Głośnikach 24, bo ja to wszystko słucham. Ale ja jestem kimś innym, bo mam jeszcze inne wiadomości, bo jestem wychowany w inny sposób. Oprócz tego się czyta mnóstwo różnych innych rzeczy, ma się jakiś pogląd, jestem już dość stary, także wiem, jak to wszystko wygląda. Żeby się otrząsnąć, żeby się zorganizować, żeby wiedzieć, kim się jest i żeby właśnie wiedzieć, na kogo się głosuje.
No bo jeżeli nawet gdybyśmy nie kochali tego, przypuśćmy PiS, ale trzeba umieć wybrać to, co jest nawet najmniejsze zło, chociaż to brzmi kretyńsko. No bo moim zdaniem, jeżeli na przykład PO wygrałoby w tej chwili te wybory jesienne, to jest koniec. To jest dobre życie dla tych wszystkich facetów jak Drzewiecki i inni tam, jak się w tej chwili czasem cała ta prokuratura niezależna tam jest krętacka, ci prokuratorzy, którzy tam mówią o umorzeniu tego śledztwa, nawet nie badając takiego wraku, a wrak. To jest dowód rzeczowy numer jeden. To on tam niszczał, że go rozbijano. I się dziwię, że mamy tu mnóstwo kryminologii. Polska inteligencja, która w tej chwili jest zaślepiona do cholernie głupia, ta nasza inteligencja to się składa z fantastycznych różnych ludzi. Oni milczą. Każdy głupi prawnik wie o tym, że to jest dowód rzeczowy numer jeden, to jest wrak. I ten